Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Ciekawski jak Polak. Dzisiejszym tematem są zapałki. Jak jeden z przedmiotów dla nas oczywistych, to tak jak najczęściej to bywa, nie wiemy o nim zbyt wiele, mimo tego, że tak często go używamy. Jak wszyscy wiemy, zapałka składa się z dwóch części. Jest to patyczek oraz główka, łebek, na którym znajduje się masa, dzięki której rozpoczyna się zapłon. Główka, łebek składa się najczęściej z chloranu potasu, siarczku antymonu, siarki, barwników oraz zmielonego szkła. Zmielone szkło jest po to, żeby łatwiej można było przy pocieraniu zwiększyć temperaturę, żeby było szorstkie i żeby mogło dojść do zapłonu. Patyczek jest to drewienko nasączone ciekłą parafiną, żeby lepiej się paliło. Natomiast, żeby nie żarzył się ten patyczek po zgaszeniu płomienia, jest on również nasączony ortofosforanem sodu. Dzięki temu się nie żarzy. Natomiast draska, o którą zapalamy zapałki, składa się z czerwonego fosforu, spoiwa oraz zmielonego szkła. Tak samo jak w przypadku główki, to zmielone szkło jest po to, żeby przy potarciu doszło do zapłonu. Rozgrzewa wówczas się do 200 stopni i następuje zapłon. Przedtem były stosowane zapałki fosforowe. Zapalały się one przy potarciu o każdą suchą i szorstką powierzchnię. No, powodowało to wiele przypadkowych zapłonów, no i mogło dojść wówczas łatwiej do pożaru. Obecnie są stosowane bardziej bezpieczne i musi właśnie dojść do potarcia o draskę. Pocierając zapałkę o draskę, dochodzi do reakcji fosforu w drasce z chlorkiem potasu w główce zapałki. I dzięki tej reakcji chemicznej następuje zapłon i pali się zapałka. Do kolejnych ciekawostek o zapałkach wymiary pudełka. Są one bardzo często przystawiane do jakiegoś przedmiotu, żeby pokazać, jakiej on jest wielkości w porównaniu z tym pudełkiem, które są takie same. Ma ono wymiary 53 na 35 na 16 mm. Najczęściej znajduje się w nim od 38 do 42 zapałek w zależności od producenta. Same zaś zapałki mają 43 mm długości i milimetr, 1,5 mm średnicy. Historia zapałek sięga już VI wieku. W Chinach patyki sosnowe były, ich główki były polewane siarką, no i takie płonące patyczki były takim pierwowzorem zapałek. W 1805 roku pojawiły się zapałki, a raczej patyczki, które zapalały się po tym, jak je umoczyliśmy w kwasie siarkowym. W 1826 roku natomiast pojawiły się zapałki z chloru potasu, siarczanu antymonu, krochmalu i one zapalały się po potarciu ich o papier ścierny, o papier z mielonym szkłem. W 1835 roku pojawiły się zapałki fosforowe. Rok później pojawiły się zapałki z łebkami fosforowymi. Rozpoczęła się ich produkcja w Stanach Zjednoczonych. W 1865 roku Antonio Schroeter wynalazł czerwony fosfor, natomiast w 1855 roku pojawiły się zapałki szwedzkie, tak zwane bezpieczne, czyli te, które nie zapalały się po przejechaniu o każdą powierzchnię. Dziękuję za uwagę, zapraszam na moje pozostałe filmy, na moje pozostałe kanały. Zapraszam do komentowania, oceniania. Dziękuję.